Cześć! Przygotowałam dla Ciebie dzisiaj coś fantastycznego. Nauczę Cię w kilka minut wykonywać mnożenie pisemne. Jeżeli mnożymy liczbę dwucyfrową razy dwucyfrową, w takim wypadku szkicujemy sobie dwie kratki i dwie kratki, dwie kratki w poziomie i dwie kratki w pionie. Zapisujemy tutaj jedną liczbę, czyli 2, 3, a w pionie zapisujemy drugą liczbę, czyli 13. Każdą kratkę dzielimy po skosie w tą samą stronę. I teraz uwaga, wykonujemy bardzo proste mnożenie. Mnożymy sobie 2 razy 1, to jest 2, więc na górze zapisujemy ilość dziesiątek, na dole liczbę jedności. Jeżeli naszym wynikiem jest 2, no to mamy 0, 2. Teraz mnożymy kolejne liczby, czyli 3 razy 1. To będzie 3, czyli piszemy 0, 3 i tak dalej, i tak dalej. Te liczby zjeżdżają na takiej ślizgawce. Na tej pierwszej ślizgawce zielonej mamy tylko dziewiątkę, więc zapisujemy sobie 9. Na tej ślizgawce pomarańczowej mamy 6, 0 i 3. Jak dodamy te trzy cyferki do siebie, to mamy 9. Na ślizgawce żółtej mamy 0, 2, 0, po dodaniu mamy 2. Jaki jest wynik? 299.